Dzisiaj na kanale o domu robot sprzątający od twórców Thermomixa. No i bohaterem dzisiejszego odcinka jest Kobold V R siedem i powiem Wam, że sprzęt jest na pewno bardzo ciekawy i jest to element większej całości, bo ja od jakiegoś czasu testuję odkurzacze właśnie Kobold od Vorwerka. Firma zdecydowała mi się je na kilka miesięcy wypożyczyć. Tam mamy zarówno taki standardowy odkurzacz pionowy, jak też taki robot sprzątający. Można kupić jedną rzecz oddzielnie, drugą, ale jak mamy to i to, to łączy się wszystko fajnie w jeden zestaw. Zresztą tam obok mnie to właśnie stoi. I powiem Wam, że o ile ten odkurzacz ręczny Kobold jeszcze jakoś się broni, jestem w stanie zrozumieć, że ktoś będzie chciał go kupić, to powiem Wam, że w przypadku tego robota sprzątającego, mimo że to nie jest zły jakiś produkt, no to ja bym raczej go nie kupił i za chwilę dowiecie się dlaczego. No bo to, że Vorwerk odleciał ze swoimi cenami, to chyba wie każdy. Kiedy oglądacie ten odcinek, to Thermomix chyba już sześć i pół tysiąca. Gdybyście chcieli kupić Kobolda ręcznego w zestawie z tym robotem, w zestawie ze stacją dokującą i wszystkimi możliwymi dodatkowymi końcówkami, to Wam wyjdzie szesnaście tysięcy złotych. No ludzie w tej cenie to samochody mają, a nie odkurzacze. Ale uważam, że w przypadku Thermomixa czy standardowego Kobolda cena może być w jakiś sposób uzasadniona, bo Thermomixa używam od kilku lat, Kobolda widzę, jak się używa i wiem, że to jest naprawdę stara marka z tradycjami, ludzie to chwalą. Dlatego uważam, że te sprzęty jakoś się bronią, bo tutaj jest sprzedawany nie tylko sam sprzęt, ale też obietnica tego, że ten sprzęt będzie działał latami, że to jest coś lepszego niż inne urządzenia tego typu na rynku. Pytanie pojawia się, czy Wy wierzycie w te zapewnienia, że Thermomix może działać naście albo dwadzieścia lat. Wiele osób mi pisało, że mają jakieś stare Thermomixy, które działają po dwadzieścia ponad lat i one funkcjonują, a jak coś się zepsuje, to nadal da się do nich dostać części zamienne. Kobold też chyba jest od stu czterdziestu lat na rynku niemieckim. W Polsce to jest nowość stosunkowa. Ale jeżeli chodzi o robota sprzątającego, to ja tego nie kupuję, bo to jest nie do końca produkt Vorwerka. Jeżeli od dłuższego czasu śledzicie rynek robotów sprzątających, no to powinniście kojarzyć firmę Neato. Firma Neato robiła i do dzisiaj robi świetne roboty sprzątające. Swego czasu one bezpośrednio konkurowały z iRobotem, z Roombą pod względem jakości. Ja przynajmniej miałem taką opinię wielu ekspertów rynku też. I powiem Wam, że to Neato, w mojej opinii oczywiście, od jakiegoś czasu może nie przestało się rozwijać, ale nie rozwija się tak szybko jak konkurencja. No bo kiedy zarówno iRobot, jak też Chińczycy wprowadzają mnóstwo nowych rozwiązań do swoich robotów, chociażby możliwość mopowania, mopowania wibracyjnego, nawet pojemniki do wymiany wody i tak dalej, tych rozwiązań robi się naprawdę mnóstwo. One stają się coraz bardziej popularne.
no to tutaj tak trochę te roboty stoją w miejscu i tego właśnie przykładem jest Kobold V R siedem. A dlaczego o tym mówię? Bo w dwa tysiące siedemnastym roku Vorwerk uznał, że musi mieć jakąś firmę od robotów sprzątających, bo ta kategoria rynku niesamowicie rośnie, więc musimy mieć coś swojego. Ale wiadomo, że swojego robota to trudno zrobić od podstaw, więc kupili sobie po prostu Neato i teraz mają ich roboty w swojej ofercie. Oczywiście to nie są w stu procentach te same sprzęty, ale te koboldy bazują właśnie na Neato. Teraz powiem, co mi się w tym robocie podoba, bo to nie jest tak, że ten produkt jest zły. On na pewno sprząta dobrze. Nie ma problemu z tym, żeby wciągnąć brud. Nie ma problemu z nawigowaniem. On bez problemu omija też przeszkody, bo mamy tutaj taką kamerkę, która rozpoznaje jakieś buty, kable i tak dalej. To w moim przypadku działa naprawdę dobrze, chociaż ja też staram się, żeby ten porządek mieć u siebie w domu, ale jeżeli stoi za mną choinka, tak jak teraz na przykład, bo mamy okres poświąteczny, ten robot nie miał problemu, żeby tę choinkę objechać dookoła i jednocześnie nie zaplątać się w kable, nie przewrócić się i tak dalej, więc w moim przypadku to naprawdę działa, omija też buty, naprawdę fajne rozwiązanie. Lubię też, że ten robot jest po prostu odpowiednio wysoki, a raczej odpowiednio niski, bo większość robotów, które mają nawigację LIDAR, tak jak tutaj mamy właśnie taki radar LIDAR, on bardzo mocno wystaje i chociaż sam robot wydaje się smukły, to kiedy wjeżdża pod łóżko u mnie w sypialni, no to nie daje rady wjechać, tym elementem się zaczepia. Tutaj tego problemu nie ma. Widać tutaj, że producent zadbał po prostu o to, żeby ten radar zbyt mocno nie wystawał, żeby sam robot był odpowiednio smukły. To mi się podoba, więc jeździ dobrze, omija przeszkody, nawiguje, wjeżdża tam, gdzie powinien, a dodatkowo ze względu na kształt, bo mamy tutaj nie okrągły robot, tylko taki bardziej w kształcie litery D, oraz fakt, że szczotka boczna jest umiejscowiona właśnie w ten sposób, to on naprawdę dobrze sprząta krawędzie. On bez problemu jeździ przy ścianach, wszystko wymiata, to działa naprawdę ok, ale mimo wszystko nie jest to produkt, za który chciałbym zapłacić chyba sześć i pół tysiąca złotych. Ja Wam powiem, że sprawdzę nawet, bo ta cena sześć tysięcy sześćset czterdzieści pięć złotych.
What?
Tyle płacimy za robota razem ze stacją dokującą i to jest naprawdę dużo. No bo czego tu nie mamy? Nie mamy na przykład gumowej szczotki. Ta szczotka nie jest zła. Ona jest odpowiednio duża, ona jest trochę gumowa, trochę ma włosia, ale przez to, że ma włosie, a nie składa się z samej gumy, no to jednak bardzo dużo włosów na niej zostaje. Jak ja zobaczyłem po dwóch tygodniach, ile tu się włosów mojej żony nazbierało rudych kłaków, no to powiem Wam, że to był dramat to wyczyścić i widzicie sami, że nie do końca mi się to udało. Siedziałem piętnaście minut, tę szczotkę nożyczkami, nożem, wszystkim traktowałem, no i niestety wyczyszczenie tego nie było Odpowiednio dobre, tak jakbym się spodziewał. Tak jak wspominałem, funkcji mopowania tutaj też nie mamy. Jeżeli chodzi o nawigację, to jest ok, ale sama aplikacja do sterowania tym odkurzaczem, tym robotem, no ona nie jest jakaś super, bo mamy tutaj do czynienia z aplikacją Kobolda, mamy tutaj dosyć mało opcji. No i zdarzyło się też dwa razy w ciągu trzech miesięcy, że po prostu mapa mojego mieszkania zginęła. Była i nie ma. No.
Widać mnie? Nie widać mnie.
No i chciałem puścić odkurzacz do jednego pomieszczenia, wchodzę w aplikację, a tam nie ma mapy, więc musiałem konfigurować ją na nowo. To jest dobre, że przez to, że faktycznie mamy tutaj ten lidar, to ta mapa robi się bardzo szybko, ale później trzeba znowu to dzielić na pokoje i tak dalej, więc ta aplikacja jest naprawdę niedopracowana. No i nie mamy tutaj funkcji mopowania. Ja wiem, że każdy, kto się interesuje tymi robotami, to wie, że mopowanie jest bardzo problematyczne, bo albo to jest przecieranie podłogi, czyli coś naprawdę słabego, albo jest lepsze rozwiązanie wibracyjne, ale trzeba zmieniać te mopy właśnie do czyszczenia. Ewentualnie mamy takie rozwiązanie jak w Roborocku S siedem Max V Ultra, S osiem Max V Ultra jeszcze nie testowałem, więc nie chcę się wypowiadać, ale w tym S siedem było coś takiego, że był pojemnik na czystą i na brudną wodę. Ta woda się zmieniała, to też było problematyczne, bo po prostu z tego pojemnika na brudną wodę śmierdziało jak z kibla, jakby ktoś nalał na miesiąc, zostawił i później otwieramy ten pojemnik, żeby wylać brudną wodę, no i wylewamy wodę do kibla i od razu wymiotujemy, więc też bardzo fajne rozwiązanie. Z jednej strony wygodne, a z drugiej strony jednak nie. Tutaj jednak nie mamy nic. I dlaczego nie mamy nic? No bo jeżeli kupimy standardowy pionowy odkurzacz Kobolda, to tam możemy za ponad dwa koła dokupić mopa, który działa naprawdę fajnie, opowiem o nim w innym odcinku, moja ulubiona końcówka, ale po to, żeby sprzedać jakiś element, no to moim zdaniem nie wypada kastrować innego urządzenia z funkcji, których ludzie jednak oczekują, bo każdy, kto kupuje robota sprzątającego i mnie pyta, gdzieś znajdzie w tym internecie albo i nie w internecie, to pyta, jakiego dobrego robota kupić, żeby sprzątał na sucho i na mokro. I w gruncie rzeczy nikogo nie obchodzi, że to mopowanie jest w sumie kiepskie. Czy ten robot sprawiał jakieś problemy? W sumie nie. Najgorsza była aplikacja. Tam parę razy się zdarzyło, że on mi gdzieś stanął, zaklinował się pod łóżkiem na przykład, bo za dużo do skrzyni naładowałem, ale to u mnie każdy robot może tak się zaciąć. To zdarzyło się dosłownie dwa razy, więc nie uznaję tego za jakąś ogromną wadę. No ale kiedy wyjąłem tego robota i próbowałem go odpalić, to on nie chciał dalej jeździć. Musiałem go zanieść po prostu na stację dokującą, no i wtedy ewentualnie rozpocząć odkurzanie jeszcze raz. Też takie no niezbyt wygodne rozwiązanie. Nie wiem, czy to tak powinno działać, czy to jest jakiś błąd związany z tym egzemplarzem, ale u mnie działało to po prostu źle. Bardzo lubię na przykład w Roombach, że to sprzątanie da się dokończyć w dowolnym momencie. A tak poza tym, powiem Wam, to nie jest zły robot sprzątający.
Ma te wady, o których mówiłem, że nie ma mopowania, aplikacja jest średnia, nie ma gumowej szczotki, ale jeździ dobrze, sprząta dobrze, jest odpowiednio smukły. Fajny sprzęt, bym powiedział, ale nie za sześć tysięcy sześćset czterdzieści pięć złotych. Ja wiem, że w zestawie mamy stację, która wyciąga brud z tego robota, no ale to też robi się już standard, nawet w dużo tańszych sprzętach. Gdybym ja miał kupić sobie robota sprzątającego premium, no to zdecydowanie wybrałbym iRobota Roombę J dziewięć plus na przykład. I to jest naprawdę świetny sprzęt. Wziąłbym może i Roborocka, tego z pojemnikiem na brudną wodę albo jakiegoś innego, no ale czy zdecydowałbym się na ten model? W tej cenie zdecydowanie nie. To jest sprzęt dobry, ale nie genialny, ale też bardzo drogi, więc moim zdaniem jego jedyna grupa docelowa to są ludzie, którzy muszą mieć wszystko Vorwerka. Mają Thermomixa, to i odkurzacz kupią, i robota kupią i tak dalej, mimo że w tej samej cenie, wydaje mi się, mamy znacznie więcej lepszych alternatyw. I pamiętajcie o tym, co mówiłem na początku. W przypadku innych sprzętów Vorwerka mamy tę obietnicę jakości, w którą można uwierzyć. Bo Thermomix, Kobold to są marki, które są z nami od naprawdę wielu lat i ludzie potwierdzają tę jakość, a to jest po prostu przebrandowany robot sprzątający od Nito, więc po co płacić więcej za coś w miarę fajnego, ale nie super, tylko dlatego, że ma ten sam znaczek, co nasz garnek z funkcją mieszania i podgrzewania. Ja tego nie kupuję, tego nie polecam. To nie jest taki paździerz jak Dyson Vis N A V trzysta sześćdziesiąt, który już gościł na naszym kanale, bo tam to była w ogóle tragedia za siedem tysięcy złotych. To jest produkt po prostu dobry, ale zupełnie nie warty swojej ceny. No i jesteśmy już po nagraniu odcinka i mieliśmy właśnie nagrywać przebitki, ale o jednej rzeczy nie powiedziałem, która właśnie się zdarzyła. On wczoraj mi wjechał na stację dokującą i w ogóle się nie ładował, więc ma teraz dziesięć procent akumulatora i nie chce się uruchomić, więc musimy poczekać. To też parę razy się zdarzyło. Moim zdaniem w produkcie kosztującym tyle, takie rzeczy przynajmniej zbyt często zdarzać się nie powinny, a tutaj parę razy już miało miejsce. I to było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w dzisiejszym odcinku. Mogę Wam zaspoilerować, że będziemy testować jeszcze Kobolda pionowego razem z końcówkami. Z rzeczy thermomixowych to jeszcze Thermomix Sensor, czyli sondę do mięsa i ciast też będziemy sprawdzać. No i Marcin jeszcze zrobi jakąś recenzję Thermomixa, może ja z nim, bo on ma od miesiąca, ja mam od trzech lat, no to możemy mieć różne takie punkty widzenia. Tyle z rzeczy vorwerkowych, a reszta już będzie dla zwykłych zjadaczy chleba, jakieś tańsze sprzęty, a i nie do chleba koniecznie <laughs> zrobionego w Thermomixie. Więc dajcie znać, co chcecie zobaczyć jeszcze u nas na kanale. My oczywiście wszystkie komentarze czytamy, bierzemy pod uwagę, no i jeżeli coś Wam się szczególnie spodoba, to postaramy się to przetestować. Do zobaczenia w kolejnych filmach na kanale o domu.